Wiem, że ostatnio kręcę trochę mniej filmów niż zwykle, dlatego Virgin Mobile rzuciło mi wyzwanie, żebym dla odmiany rozpieścił swoich fanów. Okej, spróbujmy. Przemyślenia będą dziś i jutro i pojutrze. God damn!
All my life you stood by me when no one else was ever behind me.
Ponownie witam. Dziś jeszcze raz wrócimy do niezwykłego świata telezakupów. Zapraszam.
Uwielbiam pracę w kuchni. Potrafię zrobić takie dania, że palce lizać. A, no właśnie. Przecież bandażowanie zajmuje mi więcej czasu niż krojenie cebuli. Czy nie ma na świecie porządnych noży?
Są!
Są?
Są! Oczywiście są. Cały zestaw japońskich noży ostrzonych laserowo najwyższej jakości.
Tym oto długim nożem z ząbkami i zaokrąglonym końcem z łatwością pokroimy każdą, nawet jeszcze ciepłą bułkę, bez zgniatania, równo i szybko.
Czy wy widzicie, jak ten nóż z łatwością kroi jeszcze ciepłą bułkę? Toż to Hattori Hanzo!
Do krojenia jarzyn najlepszy jest nóż o trójkątnym kształcie i ostrym czubku. Z jego pomocą precyzyjnie kroimy warzywa.
Tylko nie uszkodź respiratora.
No, chyba mi nieźle poszło.
Rzeczywiście, ale nie zrobił pan to swoimi rękoma. To dzięki tym nożom laserowym.
Faktycznie, proszę Państwa, ten rewelacyjny zestaw laserowych noży japońskich jest do kupienia oczywiście tylko w TV Market. I uwaga, niespodzianka dla każdego, kto nabędzie taki komplet. TV Market w prezencie daje to oto radio.
Dzwonił Tyrion Lannister, chce swoje hi-fi z powrotem.
To oto radio.
Naprawdę mniejszego radia nie mieli? Może jeszcze niech dorzucą wzmacniacz gitarowy z kapeli Papy Smurfa.
Niezawodne, bezpieczne, a wśród nich nóż do chleba, do mięsa i wędlin, serów, tasak, obierak, nóż do ryb. Dzięki nim przygotowujemy potrawy takie, jakie naprawdę lubimy.
Bo bez tych noży to jest niemożliwe? Kochanie, zobacz, wreszcie przyszły laserowe noże od reżysera kina akcji. Czy to oznacza, że już nie musimy jeść tego, czego nie lubimy? Tak, i zobacz, co dali w prezencie. Od teraz będziecie mogli grać koncerty także na stadionach. A ja już myślałem, że nie ma na świecie dobrych noży.
Są! Oczywiście są.
Na jednym z polskich targowisk, przypadkowo spotkanym tam paniom, zadaliśmy pytanie. Czy lubi pani obierać ziemniaki?
Strasznie nie lubię obierać ziemniaków.
Trzeba było na ślubie powiedzieć nie? Feministyczne żarciki. <laughs>
Pamiętaj, codzienne obieranie ziemniaków to 10 minut. W roku daje to 2 tygodnie. W ciągu całego życia zajmuje ci jeden rok. Nie szkoda ci czasu?
A żeby zagwarantować sobie 3-miesięczny urlop, wystarczy przestać myć zęby i robić dziecku kanapkę do szkoły. It's a kind of magic.
Od dziś zamiast obierać ziemniaki, możesz zacząć robić w kuchni coś innego. W rezultacie obiad przygotujesz o wiele szybciej.
No jeszcze szybciej się uwiniesz, jak męża otrujesz, a dziecko zostawisz w oknie życia. One są dość pojemne, siedmiolatka jeszcze się tam jakoś upchnie. Czy gdzieś tu są dobre pomysły?
Oczywiście są.
Jest bezpieczna. Posiada czujnik bezpieczeństwa. A co najważniejsze, pracuje za ciebie.
Ale to jest szare, a nie czarne! Poprosiłem Elmo o pomoc, bo mi by to przez gardło nie przeszło.
Elmo.
A więc nie czekaj, podaruj sobie dodatkowy rok życia.
Albo kup kilka i żyj wiecznie ze świadomością, że kiedyś cię odwiedzi Christopher Lambert z ogromnym mieczem.
There can be only one.
No i mamy, proszę Państwa, kryzys rodzinny. No bo kto z nas lubi obierać ziemniaki? Nikt nie lubi.
Bić konkubiny po pijaku też nikt nie lubi, a jednak ktoś to musi robić.
Kto z nas nie lubi zjeść sobie porcyjki młodych ziemniaczków z koperkiem? I na koniec frytki złociste, chrupiące, pachnące, że buzi dać.
Powiedział Wesołowski, mijając plac zabaw. Nie.
Pachnące, że buzi dać. Dane statystyczne mówią, że dziennie tracimy, proszę Państwa, 10 minut na obieranie ziemniaków. W ciągu miesiąca daje to jeden dzień.
No chyba że mąż przepił wypłatę, wtedy problemu nie ma i zyskujemy w miesiącu jeden dzień. Dobrze liczę?
To maszynki elektrycznej do obierania ziemniaków, proszę Państwa. Oto jak prosto i dziecinnie się obsługuje. Jest jej siostrzyczka.
Siostrzyczka?
Ja, żeby Państwu zaprezentować, jak obierze zarówno stare i młode ziemniaki. Teraz, proszę Państwa, wlewamy szklankę wody do starych ziemniaków.
O, to dzieci w Afryce już będą musiały się męczyć z obieraczką.
Przymykamy pokrywy. Zapinamy również tutaj.
Siostrzyczkę też zapinamy?
Mamy gościa. Witam bardzo serdecznie, pani Bogumiła.
Miło mi bardzo.
Ile osób zasiada w pani domu do obiadu?
4.
A jak długo dla nich pani gotuje?
25 lat.
25 lat. I tylko pani?
Tylko ja.
I nigdy nie pomyślała pani o rycynie i plastikowych beczkach z kwasem fluorowodorowym?
I gotowa?
Gotowa.
Zatem start! Jak u pani, pani Bogusiu?
4 ziemniaczki.
4 ziemniaczki. No ja mam ich znacznie więcej. I wszystkie obrane, bardzo proszę.
Ty się tak nie mądruj, tylko dolicz czas za umycie tego ustrojstwa. Dawać dalej.
Ponownie przywitajmy już wcześniej poznanego Horsta Fuchsa. Cześć, Horst.
Cześć, Gabi!
Cześć, Gabi!
Tylko zobacz, co przyniosłem. To jest prawdziwe kuchenne cudo. Hot Plate, jedno z najlepszych wielofunkcyjnych kuchennych urządzeń na świecie. To prawdziwy cud.
Wielofunkcyjny? Co to znaczy?
No Gabi, jak to co to znaczy? Wielofunkcyjny to znaczy, że może wykonywać jedną czynność.
Wielofunkcyjny znaczy, że może wykonywać wiele czynności.
Gdzie by dzisiaj była ludzkość, gdyby nie Mikołaj Kopernik, Albert Einstein i Horst Fuchs?
Ty masz w domu coś takiego, prawda, Gabi?
Tak.
Taką?
Tak.
W zasadzie większość patelni jest okrągła, prawda? Z okrągłymi patelniami jest jednak jeden problem.
Tak. Jaki?
Taki, że nie mają kształtu czworokąta.
A, to jest wspaniałe.
Zobacz, Gabi. Mamy pokrojone warzywa. Wszystko wrzucimy na patelnię i naraz usmażymy.
Świeże warzywa możemy upiec razem z mięsem.
Gabi, jak ty łączysz te wszystkie fakty?
Teraz przeprowadzę mały eksperyment. Postawimy zwykłą patelnię na rozgrzaną płytkę i jak widzisz, elektronicznym termometrem zmierzymy temperaturę na patelni.
Jest to bardzo czuły termometr.
No oczywiście, przecież to jest GTH 400 Digital Thermometer.
Przy jego pomocy możemy dokładnie określić temperaturę na powierzchni. To dzięki temu, że innowacyjny system szybkiego ogrzewania błyskawicznie i równomiernie rozprowadza ciepło na powierzchni naszej patelni. A to znaczy...
To znaczy, że możemy zaoszczędzić dużo energii.
I zapłacić zajebiście wysoki rachunek za prąd.
Widzisz, jakie to proste? Bez przywierania i przypalania. Upiekło się doskonale.
Przejarało się w chuj.
Trwało to naprawdę krótko. Nic nie przywiera i nie przypala się.
Doskonałe jajko.
Czemu mi nie powiedzieliście, że mam rozpięty rozporek?
Doskonałe jajko.
Powierzchnia grzejna Hot Plate jest dostatecznie duża.
To jest naprawdę wyjątkowe, prawda?
Wyjątkowy to jest synchron tego dubbingu.
Grzejna Hot Plate jest dostatecznie duża.
To jest naprawdę wyjątkowe.
Jak w filmach z Bruce'em Lee.
Życie jest jak pudełko z kombosami. Nigdy nie wiesz, co ci się trafi. Ura!
W międzyczasie nasze pstrągi się usmażyły.
Och, wygląda to bardzo smacznie.
To już jest gotowe do podania. Gabi, proszę, pomóż mi.
W czym mogę ci pomóc?
Spuszczałem sobie w pierdolu.
Wyciągnijmy go.
Tak.
Możesz serwować łososia. Popatrz tylko, jaki jest miękki.
No dalej nie zapiąłem.
Tylko obserwuj, Gabi. Od czasu do czasu każda gospodyni może mieć problem z przypalonym mlekiem, czy nie?
Horst, co właściwie zamierzasz zrobić?
Spokojnie, Gabi na podstawie pomysłów Horsta nakręcili Marsjanina.
Gabi teraz myśli, że zniszczyłem hot plate, gdy wyłączyłem palnik gazowy.
Tak.
Chcę wszystkim przypomnieć, że chodzi o temperaturę 1750 stopni.
O mój Boże.
To dokładnie tyle, ile Gabi ma teraz w majtkach.
Horst, to jest niezwykłe. Nie, to przecież niemożliwe. To jest czyste, pomimo że mleko się przypaliło.
Czy ludzkość jest na pewno na to gotowa?
Chcę ci pokazać coś naprawdę rewelacyjnego. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Przygotuję naleśniki jako deser.
Naleśniki?
Przecież smaki i zapachy nie zostają.
I to wszystko bez jednej kropli oleju.
To dokładnie tak jak w twojej głowie. Może oni są spokrewnieni. To już koniec naszej kolejnej przygody w świecie telezakupów.
Dzięki temu odcinkowi dowiedzieliśmy się, że wystarczy przestać obierać te cholerne ziemniaki, żeby zyskać jeden dzień każdego miesiąca. Ła!
All my life, you stood by me when no one else was ever behind me.
Ogłoszenia parafialne. Zróbmy sobie szybki konkurs. Do wygrania 5 egzemplarzy mojej najnowszej książki z autografem. Wasze zadanie jest proste. Wymyślcie najbardziej bezużyteczną rzecz, jaką moglibyście kupić w telezakupach. Na przykład kibel, w którym nie można podnieść klapy, albo prezerwatywa z dziurą, albo kobieta bez dziur. Szowinistyczny. I po drugie pamiętajcie, że już jutro i pojutrze kolejne przemyślenia. Aha, jeszcze jedno przekazuję wyzwanie rozpieszczenia swoich widzów Jackowi Gadzinowskiemu. Do dzieła. Wielofunkcyjny to znaczy, że może wykonywać... Seriously? Kręcę.